I zaczęła się. Nie ma od niej ucieczki. Jesień. A więc czytniki w dłoń i wybieramy dobre książki na długie jesienne wieczory. Oto nasze propozycje najciekawszych wrześniowych premier. Laurette N. White, Dziennik pokojówki, wydawnictwo Mando w tłumaczeniu Anny Gralak. Za zamkniętymi drzwiami domu kryć się może wiele mrocznych sekretów. Usłyszeliście to zdanie i pewnie pomyśleliście, że takich historii przeczytaliście już wiele. Laurette Ann White udowadnia jednak, że schematyczność gatunku można wykorzystać na jego korzyść. Zaskakująca, inteligentna i mroczna powieść, która wnosi ożywczy powiew do skostniałego już nieco nurtu domestic noir. Mel Sherratt, Idealne miejsce, wydawnictwo Labretto w tłumaczeniu Anny Lewickiej. Małżeństwo po śmierci dziecka przeprowadza się na malowniczą angielską wieś, która wydaje się idealnym miejscem, by zacząć wszystko od początku. No właśnie, wydaje się. Wkrótce okazuje się, że ten sielski obrazek to iluzja. Co w tej historii jest prawdą, a co kłamstwem? Przeczytajcie tę trzymającą w napięciu powieść o manipulacji i niebezpiecznych sekretach. S.A. Cosby, Asfaltowa pustynia, wydawnictwo Agora w tłumaczeniu Jana Kraśko. Autor przenosi powieść sensacyjną na wyższy poziom. Z jednej strony oferuje nam rewelacyjną rozrywkę, bo w warstwie fabularnej to mocno rozpędzona opowieść o kierowcy do wynajęcia, który po latach uczciwego życia na ten ostatni raz wraca do dawnej profesji. A z drugiej strony autor analizuje nierówności społeczne w Stanach Zjednoczonych i przygląda się jednostce, która postawiona przez system pod ścianą próbuje utrzymać siebie i rodzinę na powierzchni. Jokha Alharthi, Ciała niebieskie, wydawnictwo ArtRage w tłumaczeniu Hanny Jankowskiej. To pierwsza powieść z Omanu nagrodzona Międzynarodowym Bookerem. Historia o miłości, rodzinie i zmianach społecznych zachodzących w tym kraju. Główna bohaterka zakochuje się w pewnym chłopaku, musi jednak wyjść za mąż za innego. Uwięziona w życiu, którego nie chciała, zdobywa się na małe akty buntu wobec tradycji. Wielowarstwowa poetycka książka o tym, że za wielkimi zmianami stoją nasze codzienne małe decyzje. Paul Rankow, Klinika, wydawnictwo książkowe Klimaty w tłumaczeniu Tomasza Grabińskiego. Bohater książki chciałby się spotkać z lekarzem psychiatrą, ale umówienie się na wizytę nie jest takie proste. Pacjent rusza więc w podróż między piętrami szpitala. Któż z nas nie odbył kiedyś takiej wędrówki po urzędach lub szpitalach odsyłany od drzwi do drzwi? Bohater spotyka różnych ludzi, a każde spotkanie okazuje się ważne, może nawet ważniejsze niż sam cel tej wyprawy. Pełna ironii i absurdu historia, którą można interpretować na wiele sposobów.
Marta Dzido, Babie Lato, grupa wydawnicza Relacja. Pisarka znana m.in. z tomu opowiadań o kobiecej cielesności Sezon na truskawki, tym razem prezentuje nam zbiór opowiadań o kobietach walczących o prawo do samostanowienia, odważnych, poranionych, ale nie poddających się. Każde opowiadanie to przejmująca historia, w której wiele z nas mogłoby się przejrzeć. Piękna proza. Grzegorz Gajek, Kraj Kobiet, wydawnictwo SQN. Moda na słowiańszczyznę w polskiej literaturze trwa. Ale tym razem mamy do czynienia z powieścią naprawdę wyjątkową. Trzy kobiety, zielarki, kapłanki, wieszczki, nie chcą powtórzyć losu swoich matek i babek. W odosobnionej dolinie tworzą własne miejsce z dala od świata mężczyzn pełnego przemocy i wojen. Okazuje się jednak, że wszystko ma swoją cenę. Powieść o siostrzeństwie i sile kobiet. Iwona Jaworska, Kilka błędów temu. Moje wydawnictwo. Jeśli tej jesieni chcecie ogrzać serce i duszę emocjonującym romansem, sięgnijcie po tę powieść. To nie jest jednak słodka historia o miłości. To książka pełna namiętności, ale też gniewu i nienawiści. Czy miłość potrafi uleczyć wszystkie rany? Dolly Alderton, Dobry materiał, wydawnictwo Czwarta Strona w tłumaczeniu Piotra Grzegorzewskiego. To powieść dla wszystkich, którzy potrzebują przytulenia i ukojenia. Ciepła, przezabawna, nietuzinkowa, napisana z dużą czułością wobec bohaterów komedia romantyczna z mężczyzną w roli głównej. Rozpoczyna się nietypowo, bo od zerwania. Główny bohater nie może pojąć, dlaczego jego dziewczyna zakończyła związek. Szuka odpowiedzi, podejmując nie zawsze rozsądne decyzje i działania. Balsam Karam. Horyzont zdarzeń, wydawnictwo Marpress w tłumaczeniu Agaty Typerek. Główną bohaterką powieści jest Milde, buntowniczka ze skrajów, czyli miejsca zsyłki wykluczonych ze społeczeństwa, która otrzymuje od władz propozycję. Może uniknąć egzekucji, jeśli zgodzi się na udział w locie badawczym do czarnej dziury. Czym okaże się jej podróż w kosmiczną ciemność? Ciekawa propozycja dla wielbicieli literatury sci-fi, ale też dla wszystkich, którzy lubią dobrą, wartościową prozę. Nana Becker, Love Bites, wydawnictwo Black Rose. A teraz pyszny kąsek dla fanów i fanek wampirzych opowieści z wątkiem romansowym. Bohaterka w dniu 18 urodzin dowiaduje się, że jej rodzice zawarli pakt z wampirami, który ma zapewnić córce bezpieczeństwo. Yvette musi wyjść za mąż za królewskiego syna. Wbrew sobie zgadza się, bo to jedyny sposób, by uratować bliskich. Czy królewski syn przekona do siebie główną bohaterkę? Lektura idealna na Halloween. Eva Wright, Lady Macbeth, wydawnictwo Storylight, w tłumaczeniu Anny Kłosiewicz. I kolejna mocno halloweenowa propozycja. Powieść inspirowana tragedią Szekspira, dzięki której poznajemy przeszłość bohaterki uznanej za jedną z najbardziej demonicznych w historii literatury.
Nim została słynną Lady Macbeth, była młodą dziewczyną obdarzoną magiczną mocą i wydaną za szkockiego brutala. By przetrwać na jego pełnym intryg i nienawiści dworze, musiała wykazać się niezwykłą siłą i determinacją. Piotr Marecki, Ameryczka, wydawnictwo H-Art. Piotr Marecki lubi peryferia, boczne drogi, małe zapomniane miasta i po prostu bycie w podróży. Tym razem zabiera nas na samochodową wycieczkę po Ameryce, tej najmniej znanej i opisanej. Małe przydrożne knajpki, dziwaczne atrakcje, miasta o ciekawych nazwach, np. Radom czy Atomic City. Autor niczego nie ocenia, po prostu opisuje tę mniej serialową i telewizyjną twarz Ameryki. Maria Mazurek i Robert Grabarz-Konieczny, Moja przyjaciółka śmierć, wydawnictwo Mando. Jesienią chyba częściej o niej myślimy. Halloween, zaduszki, odwiedzanie grobów bliskich. Śmierć, dla innych temat tabu, dla innych zawód i codzienna praca. Grabarz z TikToka obcuje z nią na co dzień. W swojej książce zdradza nam tajniki zawodu i odpowiada na trudne pytania. Ani Jakobsen, Wojna nuklearna, możliwy scenariusz, wydawnictwo Insignis, tłumaczenie Michał Strąkow. To jest prawdziwy must read dla wszystkich zainteresowanych geopolityką, stosunkami międzynarodowymi i wojskowością. Gdyby wybuchła wojna atomowa, jak wyglądałby jej przebieg? Autorka książki odtwarza możliwy scenariusz na podstawie odtajnionych dokumentów. I uwaga, spoiler alert, nie będzie happy endu. Nasza cywilizacja zostanie zniszczona w zaledwie kilka minut. Jeśli macie odwagę, zachęcamy do lektury. Mrozi krew w żyłach bardziej niż niejeden horror. Natalia Brożek, Ciemność, która nas połączyła, wydawnictwo Young. Jeśli lubicie motyw turnieju, wątki mitologiczne, akcje odbywającą się w prestiżowej szkole, to jest to książka dla Was. Kassandra, córka Hekaty, zostaje uczennicą Akademii Olimpu. Niespodziewanie dla wszystkich zostaje także przyjęta jako dodatkowa 13. uczestniczka turnieju, którego zwycięzca dołączy do bogów na Olimpie. Rachel Moore, Śladem cieni, wydawnictwo Books for YA. Tłumaczenie Monika Orent. Kolejna prestiżowa szkoła wśród naszych propozycji. Tym razem Radcliffe Prep, elitarne liceum, znane także jako nawiedzona szkoła. Este chce poznać prawdę o nieżyjącym ojcu, który uczył się w tym miejscu. Ale na przeszkodzie staje jej duch Mateo. Czy plotki o zaginionych uczniach okażą się prawdą? Adam Sass, Twoje samotne noce dobiegły końca. Wydawnictwo Young, w tłumaczeniu Dominika Górki. A gdybyście pewnego dnia otrzymali wiadomość, zbliża się twoja ostatnia samotna noc, to co byście zrobili, wiedząc, że podobne słowa kilkadziesiąt lat temu, tuż przed śmiercią, przeczytały ofiary seryjnego mordercy pana Sandmana? Wiadomość tej treści dostali członkowie queerowego klubu szkolnego, a zaraz potem okazało się, że nie jest to wcale głupi żart. Młodzieżowy thriller w najlepszym wydaniu.
Patrycja Południkiewicz-Kędzior, Ćwicz z nami Poprańcami, wydawnictwo Libretto. Pepcio i Ośka, czyli znane dzieciom koty z serii Poprańcy, mają sposób na jesienną nudę. Kiedy pada deszcz albo domowników dopadło przeziębienie i nie można wyjść na dwór, sympatyczni bohaterowie przychodzą z odsieczą. Ćwicz z Poprańcami to seria aktywizujących audiobooków dla najmłodszych. Pepcio zaprasza na zabawę na sportowo, a Ośka jak to Ośka na relaksację i ćwiczenia odprężające. Ada Olbrycht, Ignacy idzie do przedszkola, wydawnictwo Mamania. Pierwsze dni w przedszkolu mogą być trudne i dla dzieci, i dla rodziców. Ignacy został bardzo miło przyjęty przez panie i kolegów, i koleżanki, ale mimo wszystko tęskni za rodzicami. Jeśli również dla twojego przedszkolnego debiutanta adaptacja do nowego miejsca jest trudna, posłuchajcie wspólnie audiobooka. Może razem z Ignaciem znajdziecie radę na dziecięce smutki. Małgorzata Korbiel, Dobre bajki o tym, że najważniejsza jest miłość. Wydawnictwo Świetlik. Dzięki dobrym bajkom dzieci poznają najważniejsze wartości: przyjaźń, miłość, szacunek i uczą się, jak radzić sobie z trudnymi sytuacjami, z jakimi mogą się spotkać na przykład w przedszkolu czy na placu zabaw. Audiobook może stać się także pretekstem do rozmów na ważne dla najmłodszych tematy, więc najlepiej słuchać go wspólnie. I to już wszystkie nasze propozycje, więc pobierajcie, czytajcie i do zobaczenia wkrótce.